Po 1945 roku władza komunistyczna w stosunku do Kościoła rzymskokatolickiego stawała się coraz bardziej agresywna i arogancka. Inwigilowano wszystkie obszary działań Kościoła, ograniczając działalność duszpasterską. Kościół po II wojnie światowej poniósł ogromne straty. W 1953 roku pozbawiono wolności biskupów Stanisława Adamskiego, Juliusza Bieńka, Herberta Bednorza, Eugeniusza Baziaka, Stanisława Rosponda, Lucjana Bernackiego, a biskupowi Czesławowi Kaczmarkowi wytoczono pokazowy proces. W latach 1945 do 1953 duchowieństwo w Polsce poniosło ogromne straty. 37 zabitych, 260 zmarło lub zaginęło, 350 zesłano, 700 uwięziono, 900 wygnano. Straty duchowieństwa zakonnego: 54 zabitych, 200 zesłano, 170 uwięziono, 300 wygnano. Liczba kościołów i kaplic zmniejszyła się o 2143, domów zakonnych męskich o 150, domów zakonnych żeńskich o 608, liczbę szkół konfesyjnych ograniczono do 50, zlikwidowano 3900 dzieł charytatywnych, prawie wszystkie drukarnie i księgarnie zamknięto, 150, ilość czasopism spadła do 29. Skonfiskowano 80% dóbr kościelnych. Jesienią roku 1956 z więzienia zwolniono kardynał Stefana Wyszyńskiego. 3 lata więzienia kardynał Wyszyńskiego spowodowały umocnienie wartości katolickich, zarówno wśród młodzieży, jak i dorosłych. Prymas Polski stał się niekwestionowanym autorytetem moralnym w Polsce na długie lata. Ważnym wydarzeniem w dziejach powojennych życia religijnego w podtrzymywaniu ducha narodowego były śluby jasnogórskie złożone 26 sierpnia 1956 roku, w 300. rocznicę ślubów lwowskich Jana Kazimierza. Autorem tekstu był kardynał Stefan Wyszyński, prymas Polski.